Przygody Pizda i Rada. Zemsta Kalememnona. Sidra! Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Wystarczyło, żebym to jebane kurwa gówno, jebane kurwa gówno zdodżował, kurwa!
Sadgę. Cześć. Kolejny dzień w tym pierdolonym elo. Klip. Pokczam. Pa, wziąłeś to? O pierdolę! Grę grałem Blastersami. <gasps> Ale by był klip. Patrz to. <laughs> Nie chciałem co innego zrobić. <laughs> O kurde.
No.
<laughs> Ulgrima pojebało. <laughs> Już nawet patrz co robi.
<laughs>
Ulgrim już tylko jeden guzik. Już trzeci stopień.
Nawet kurwa bym powiedział, że czwarty.
<laughs>
Nawet już się nie rusza. <laughs>
Nie no, już się uspokoił. Nie, dobra, wrócił. <laughs> Tej też się kurwa zaraziła się od kumpla.
No dobra, graliśmy teraz bardziej teamowo.
I nudnie było.
Nie było nudnie.
Gej.
Było nudnie, było nudnie, bo nie było sigowicy.
Gej. Gej.
Tak. Nie dość, że gej, to jeszcze na sigawicę choruje.
No to to jeszcze i H I V jakby miał.
No nie no.
Kombo. <laughs> True combo na śmierć.
<laughs> Zero to D.
<laughs> Sidra.
Sidra.
<laughs>
Sa.
Nice.
Ale Sawet.
Halo?
Halo?
Ragnar czy tak o grasz?
Co to kurwa miało znaczyć?
<laughs> Też miałem podobne wrażenie. Ho, ho, co jest? Ale że ty w ogóle we mnie rzucasz? <laughs> To jest żart.
To nie było w ciebie, no.
No wcale, kurwa. Idealnie było we mnie. Ej, bo ta Ada to z tych Ady. Adzie mózg wypada. <laughs>
Ada. Mózg mi wypada. Jestem Ada i mi mózg wypada, dobre. Hydra. Hydra. Rozumiesz, że będę jak Pokemony. No bo to jest twój finisher.
Ta. Ale macha, kurwa.
Ale macha.
Co jest?
Hydra!
Nie no. Nie, on pewnie mówi jakiś bzz bzz. Twoja mówi. Eee, nyg...
Pierdoleni jak siarze mnie prześladują. Kaspian dostał z pierdolenia mózgowego.
<laughs> To dostał, no dostał. <laughs> Maciek, nie wejdź w kameleona.
Widziałeś to?
No, <laughs> Kalememnon ci odpuścił tym razem.
To jest taka Kalememnona.
Sidra! A to pech.
<laughs> Jeszcze to cała orbem. Co jest?
Ja też. No nie no, spierdalaj, byś mnie...
No chciałem cię do góry.
No byś mnie tym zajebał.
Ale dostałem ty.
Zostaw w łeb.
<laughs> Ty spodziewałem się tego. Kurwo jebana z tymi cygami, no. Oby ci ręce odpadły.
Po czym zapierdolił dwa sigi po...
<laughs> A jej? Nie. Ale strefa. Ja pierdolę.
Kurwa, zajebałem łbem.
<laughs> A sufit?
No, no.
Co jest? <laughs> Jebany, co nie zauważył kameleonu.
Uwaga!
<laughs> Uwaga, <laughs> się wpierdala sam. Widzisz kurwa tą Queena? <laughs>
Na drugim sto...
Dobrze, że się... <laughs> O kurwa.
Sidra! No. Lemenon, uważaj.
<laughs> Chyba nie usłyszała. <laughs> Dostała kulą. Zawsze można zajebać trzy compoundy swojego.
Ale jego też.
<laughs> Świetnie, kurwa.
<laughs> On jego też zajebał. Nie wierzę. Nie wierzę, że to się...
No. To chciał...
Boże, ale nob, ja pierdolę.
Wuszank sigów nie używa, co jest? Zepsuł się.
Mamo, możemy mieć wuszanga w domu?
<laughs> Wuszak bez sigów.
Mamy, mamy wuszanga w domu, wuszak w domu. <laughs> Wuszek bez sigu. No.
No, nie wiem. O! Co, nauczył się? Chyba intuicja mu tak kurwa podpowiada, że coś, coś było z nim, z nim nie tak.
Instynkt, instynkt przetrwania. Tu chodzi o siktuicję.
<laughs> Jednak to jest kurwa silniejsze od niego. <laughs> Zajebać, zajebać helikopter aż do spodu tak zwany.
Jego siktuicja. Po same bile.
<laughs> tysiąc sześćset.
Nie będę grał w tą głupią grę. Już nigdy.
Ła o o.